Hej, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale i dzisiaj, słuchajcie, jak widzicie po tytule, pokażę Wam między innymi moją poranną rutynę, bo jeszcze dzisiaj nie, nie myłam twarzy, nic z nią nie robiłam. Oprócz tego pokażę Wam haul zakupowy jesienny dla dziecka z Pepco i z Lidla, parę rzeczy. No i ogólnie zapraszam Was na dzień z nami, zapraszam Was na typowego mamowego vloga. Więc jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam do dalszego oglądania. Ja, słuchajcie, dzisiaj mam taki luźniejszy dzień, bo wczoraj już ugotowałam obiad na dzisiaj i mam w miarę posprzątaną chatę. Jedynie co to mam do ogarnięcia takie normalne, domowe rzeczy. Na przykład jestem w trakcie ogarniania prania, bo ostatnio wystarczy, że wiecie, mm, zrobię w jeden dzień nieregularnie pranie, albo dwa dni odpuszczę i potem już po prostu tonę w praniu, w tym wszystkim. Okej, słuchajcie, a więc jesteśmy w naszej łazience i od razu właśnie pokażę Wam moją poranną rutynę. Zanim jeszcze w ogóle do niej przejdę, to chciałam Wam pokazać spoko produkt. I jest to, słuchajcie, Tołpa, żel olejek do demakijażu. I ja już nie wiem, czy Wam kiedyś tutaj wspominałam, ale ogólnie nie używam płynów micelarnych, czy tam mleczek jakichś takich do demakijażu, tylko zawsze zmywam makijaż, jak jestem pod prysznicem i używam po prostu jakiejś żeli, żeli do mycia twarzy i tak dalej. I zazwyczaj używam żelu takiego węglowego z Biotanic, bo on dosyć dobrze zmywa makijaż, nawet taki wodoodporny. No ale ostatnio, jak byłam w Rossmannie, była promocja, no i kupiłam właśnie z ciekawości ten z Taupe. Także jeżeli szukacie czegoś do demakijażu, no to polecam Wam ten olejek do demakijażu z Taupy. A my przechodzimy teraz do naszej pielęgnacji. Najpierw pokażę Wam po prostu po kolei, omówię Wam produkty, jakich użyję i później po prostu użyję tych produktów, no, żeby to po prostu miało ręce i nogi. I słuchajcie, najpierw użyję żelu do mycia twarzy, jest to z Pixi, nawilżający żel taki y, oczyszczający, po to po prostu, żeby sobie zmyć jakieś, wiecie, zabrudzenia takie z nocy i tak dalej. I słuchajcie, jak osuszę twarz, to nałożę peeling kwasowy z The Ordinary, jest to ten słynny krwawy peeling i on naprawdę, słuchajcie, po nim mam y, bardzo wygładzoną twarz i bardzo naprawdę lubię ten produkt. Po zmyciu tego peelingu będę go trzymała maksymalnie dziesięć minut, zazwyczaj tak dziewięć, dziewięć dziesięć minut trzymam i zmywam wtedy ten peeling z twarzy. Nałożę Glow Tonic z Pixi. Jest to naprawdę mój ulubiony tonik. Ja już Wam o nim nieraz wspominałam. Nie wiem, czy tutaj na YouTubie, ale często na Instastory Wam pokazuję różne takie produkty, których używam i naprawdę od kiedy ja trafiłam na listę P R z Pixi, to stan mojej cery znacznie się poprawił, pomimo tego, że mam problemy hormonalne i wiecie, muszę brać na przykład tabletki i tak dalej. Mówiłam Wam o tym w filmie O, o moich problemach z zajściem w ciążę, o tym, że mam policystyczne jajniki i tak dalej. Także jeśli Was ciekawi ten temat tych zmian hormonalnych, no to odsyłam Was do tamtego filmu. Więc na to nakładam tonik i tonik nakładam po prostu dłońmi, nie używam wacików kosmetycznych. I na jeszcze wilgotną twarz właśnie od tego toniku nakładam to serum nawilżające z Pixi. Pod oczy nakładam ten krem z retinolem. To jest wygładzający krem. I słuchajcie, na wierzch takie, taki balsam jakby też z Pixi, to jest z tej serii Milky, nawilżający. No on jakby sam w sobie szału nie robi, ale generalnie przez całe lato go używałam. On jest w miarę lekki, nie zapycha mnie, także wiecie, ja już Wam nieraz mówiłam, <laughs> że jestem Januszem i nie, nie lubię, jak coś się marnuje, więc zazwyczaj wszystko co zostaje, staram się zawsze zużyć. No tutaj już mam końcówkę. Nie zaszkodził, nie zaszkodził mi ten balsam, ale też wiecie, jakichś cudów na, na buzi on nie uczynił. I słuchajcie, minęło już jakieś osiem minut i będę zmywać ten peeling i do tego użyję takiej gąbki. Do tego użyję takiej gąbki z Donegal, kiedyś ją dostałam i ona jest spoko, bo, bo, prakty, bo praktycznie też możecie zmyć nią makijaż, praktycznie tylko przy użyciu wody. No i ona jest spoko do spłukiwania, wiecie, też takich masek jakichś, właśnie czy ten peeling, taki ciężko się go zmywa. Tak, Jasiu to potwierdza. Także ja sobie zwilżam teraz tą gąbkę i ją zmywam i przy okazji jeszcze Wam powiem, że to nie jest tak, że ja na co dzień używam tego peelingu, żebyście sobie nie myśleli, tylko akurat po prostu dzisiaj tak wypada, że po prostu um, tego peelingu sobie użyłam. I słuchajcie, z takimi rzeczami też musicie uważać. Z takimi rzeczami też musicie uważać latem, w ogóle jak jest słońce i tak dalej. I nie jest wskazane jakby stosowanie kwasów latem. Zazwyczaj się stosuje jesienią i zimą, ale jakby ten kwas stosuję właśnie też latem, tylko po prostu wybieram dni takie, żeby... Wybieram po prostu dni takie pochmurne. Staram się go używać dwa razy w tygodniu, ale w praktyce to wychodzi średnio, także dzisiaj jak sobie o tym przypomniałam, to mówię, od razu Wam to pokażę.
Tak wygląda moja, słuchajcie, pielęgnacja. Teraz mam godzinę dziesiątą dwadzieścia, coś takiego. I będziemy się z Jasiem zbierać na spacer, dlatego że już jest trochę marudny, czyli jest zmęczony, także zaraz mu szykuję mleko, bo on jeszcze do spania przed drzemką lubi sobie wypić mleko. Pójdziemy na rynek, kupimy może jakieś jabłka, śliwki, jakieś owoce, może ogórki jeszcze będę robiła, bo mamy w sumie mało ogórków przygotowanych na zimę i na jesień. Także słuchajcie, dzień pełen wrażeń. Jak wrócimy, to pokażę Wam ten haul z Pepco, a my się teraz zbieramy. Do później. Słuchajcie, my już z Mamą wróciliśmy do domu i ja go właśnie położyłam spać i pokażę Wam od razu właśnie rzeczy, które ostatnio, właściwie wczoraj, które kupiłam w Pepco i w Lidlu dla Jasia, już właśnie z myślą o niedzieli. I zaczniemy od Pepco. I słuchajcie, tak, po pierwsze kupiłam taką bluzę na zamek. Ona kosztowała dwie dyszki. Ja, słuchajcie, lubię takie rozwiązania na zamek, bo na taką pogodę, wiecie, taką jesienną, jeszcze jak nie jest tak całkiem zimno, to takie rozwiązanie jest idealne. Po drugie kupiłam mu taki zapinany sweterek na, na zamek, tak żeby bardziej po prostu był elegancki czasami. I on też kosztował mm, dwadzieścia złotych. Przejściowa taka czapeczka w gwiazdki za osiem złotych, lekka bawełniana. Następnie taka bluzka basicowa na, na dłuższy rękaw za, za sześć złotych. Tutaj też taka sama bluzka, tylko w innym kolorze, też kosztowała sześć złotych. I później takie dwa komplety, takie dresowe, bluza zakładana przez głowę i spodenki, i te komplety były za piętnaście złotych. Tutaj jeden i tutaj drugi. Też spodenki właśnie i takie, yy, i takie misie. Aha, i jeszcze kupiłam skarpetki. Skarpetki ponoć mają być nie, nie takie mechacące się, ale zobaczymy. I teraz tak, w Lidlu kupiłam pościel y, dla Jasia i kupiłam pościel y, takie mm, jakieś zwierzątka. I słuchajcie, jeszcze Wam powiem na temat pościeli. Być może jest jakaś mama, która będzie kupowała teraz pościel. To słuchajcie, patrzcie na wymiar, jaki kupujecie. I te akurat pościele z Lidla są sto na sto trzydzieści pięć centymetrów.
I jeśli mogę właśnie komuś pomóc, doradzić, to słuchajcie, kupujcie sobie od razu taki, taki rozmiar pościeli, bo my kupiliśmy pościel osiemdziesiąt na sto i w sumie i tak tej pościeli na początku nie używaliśmy, bo używaliśmy po prostu śpiworków i przy drugim dziecku po prostu wiem, że będę robiła tak samo, czyli tej pościeli od razu nie używacie przy takim małym dziecku, a y, słuchajcie, potem jest problem, żeby kupić y, właśnie poszewki na, na kołdrę i na poduszkę, bo jak my mamy ten rozmiar osiemdziesiąt na sto, to wierzcie mi, po prostu nie ma nigdzie takich poszewek, żeby kupić. Mamy jedną poszewkę, którą dostaliśmy kiedyś tam po prostu po kimś, to jest taka stara i praktycznie ona jest non-stop prana i non-stop jest ubierana, a jak ja bym mu chciała kupić nową poszewkę taką na Allegro, no to one kosztują sto trzydzieści pięć złotych za, za komplet, także kupcie sobie od razu, jak chcecie kupić właśnie kołderkę i poduszkę, to kupcie po prostu sto na sto trzydzieści pięć centymetrów. I słuchajcie, teraz też były body na długi rękaw i ja na przykład body z Lidla bardzo lubię. Ono jest bardzo dobre jakościowo, łatwo się zakłada i no wydaje mi się, że po prostu te ruchy są nieskrępowane. I taki był dwupak za czternaście złotych, ta pościel kosztowała trzydzieści złotych. I tutaj mam takie zwierzątka właśnie i drugie body jest w jednym kolorze, w zielonym. A tutaj mam komplet, jedno body jest granatowe, gładkie, a drugie body jest żółte i ma nadrukowanego tutaj lwa. Także tak wygląda nasz haul taki jesienny. Pomału kompletuję garderobę dla Jasia. Muszę mu kupić jeszcze buciki. Kurteczkę mam taką przejściową, bo mu kupiłam na wiosnę i, i ta kurteczka jeszcze też mu jest dobra. Więc muszę jeszcze mu kupić buciki, no bo jak zaczął chodzić, to w sumie startowaliśmy od y, sandałków i właśnie teraz bym musiała mu kupić jakieś adidaski, takie półbuty i z tym coś czuję, że <laughs> będzie największy problem. No i tak mniej więcej jeszcze mamy jakieś rzeczy, które wcześniej podostawaliśmy właśnie na taki większy rozmiar, także wydaje mi się, że po prostu na tą jesień i początek zimy będę miała szafę skompletowaną. Słuchajcie, jak widzicie, przetransportowałam Was do kuchni, dlatego że słuchajcie, mam robotę i konkretnie tą robotą są ogórki. Będę robiła przetwory i w sumie na początku chciałam robić ogórki kiszone, ale zrobię po prostu takie pikle, takie na słodko-kwaśno właśnie z zalewie curry. I ja uwielbiam, po prostu kupujemy takie pikle w Lidlu albo w Biedronce, już są takie pokrojone na plasterki. My często tego do burgerów używamy i one są takie mega pyszne. I właśnie coś takiego bym chciała zrobić. Oprócz tego kupiłam koperek jeszcze do zamrożenia, także zaraz po prostu wezmę, będę się brała za robotę, wykorzystując to, że Jasiu nie śpi. Jeżeli chodzi o przepis, jakiego będę korzystać, to korzystam z kwestii smaku. Ja, słuchajcie, zazwyczaj jak coś gotuję, jak coś robię, to robię to po prostu z kwestii smaku. Biorę przepisy, dlatego że praktycznie zawsze jak coś gotuję, to, to nigdy się nie zdarzyło tak, żeby po prostu coś mi nie smakowało. Ok, słuchajcie, ja biorę się za robotę. I najpierw zrobię zalewę, żeby ona mi zdążyła ostygnąć. Potrzebny nam jest litr wody. Do tego dajemy szklankę octu, szklankę cukru, półtora łyżki soli. Tutaj jest do przetworów, ale ja w sumie dam zwykłą sól i dwie łyżki curry w proszku. Ja dam trzy łyżki curry, dlatego że my curry lubimy. I to jest, słuchajcie, na cztery słoiki zero przecinek dziewięć litra i na około półtora kilo ogórków. Ja ogórków nie odmierzałam. W sensie kupiłam więcej, mam dwa i pół kilo, ale tak na oko po prostu je sobie poodmierzam. Synciu, Jasiu, kukuś, kukuś. Proszę, myszolek dostał kitchen helpera od swojej chrzestnej na chrzest i teraz będzie z mamą rządził w kuchni, tak? Tak. Tak. <laughs> A ja, słuchajcie, widzę że już, że mi mryga bateria, także to, słuchajcie, będzie tyle w tym vlogu. Mam nadzieję, że on wam się podoba, że wiecie, że znowu był taki domowy, ale ja mówię, że to jest właśnie ten domowy, mamowy vlog. Także jeśli lubicie takie filmy, to zostawcie łapkę do góry, zostawcie łapkę do góry, jeżeli zjedlibyście takiego kiszonego ogóra i jeżeli lubicie robić takie przetwory. Dajcie znać w komentarzach, czy wy w ogóle robicie takie przetwory, bo mi się wydaje, że wiecie, że to takie moje pokolenie, no to już sobie takich um, weków, tak, tak jak u nas się to robi, tak jak u nas się to mówi, to że właśnie to młode pokolenie jakoś, e, młode, wiecie, no ja cały czas tak się uważam za takie młode pokolenie, że to pokolenie po prostu już jakoś odchodzi od tego i że takich e, przetworów nie robi, bo ja też sama widzę po moich znajomych, że one po prostu e, takich e, rzeczy nie robią. Ja kompotów, dżemów, e, prócz dżemu z truskawek, no to e, nie robię po prostu takich rzeczy, ale ogórki robię, no bo my sobie lubimy zimą po prostu zjeść, wolimy takiego ogórka niż, wiecie, pomidora na przykład, czy coś takiego, który jest importowany i który kompletnie nie ma smaku. Także właśnie zostawcie łapkę do góry, jeżeli film Wam się podobał. Zapraszam Was na mojego Instagrama, linka macie na dole w opisie, a my widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia niedługo. Pa, pa!